Witam Was serdecznie, moi drodzy, kłania się Łukasz M. Dzisiaj na filmie nowość na moim kanale. Jeszcze nie otwierałem takiej kolekcji. Jest to hiszpańska liga. Są to naklejki. Mam tutaj album. W środku jest jedna saszetka z naklejkami. Wziąłem sobie jeszcze luzem dziesięć saszetek. No i z tego, co się dowiedziałem, to w środku są miejsca na naklejki, które znajdują się w gumach. No i pomyślałem, to wezmę, wezmę też parę gum, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Z tego co wiem, to Sebek otwierał La Ligę. Nie wiem, czy naklejki, czy, czy karty. W każdym bądź razie, jeżeli Sebek będziesz zainteresowany, to nie ma problemu. Ja tego nie będę raczej zbierał. Otworzę tylko na kanale. Zawsze fajna sprawa, jak jakieś nowości są. No a hiszpańskiej ligi jeszcze nie otwierałem, tak więc zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Najpierw zobaczymy album, co w środku tutaj. Można też oczywiście sobie później domówić brakujące numerki. Ja oczywiście hiszpańskiego nie znam, prędzej coś po włosku. Mamy tutaj Deportivo Alavés, Athletic Bilbao, Atletico Madryt, Barcelona, Betis, Celta, Deportivo, Eibar, Espanyol, Getafe, Girona, Las Palmas, Leganés, Levante, Real Madryt, Malaga, Real Sociedad, Sevilla, Valencia, Villarreal i to by było na tyle. Tutaj mamy jakieś inne jeszcze właśnie naklejki. Może na dzisiejszym filmie otworzymy sobie gumy i tą jedną saszetkę, która była w środku tutaj w albumie, a te odłożymy sobie na osobny filmik. Za długo by to trwało. Tak więc najpierw lecimy z saszetką. Ile tutaj w ogóle jest w środku naklejek? Nie piszę. Zaraz sprawdzimy. No i takie duże są te naklejki, prawie jak karty. I mamy tutaj Victor Laguardia z Zaragozy. Tutaj jest jakaś taka broszurka. Następnie z Eibar Mikel Oyarzabal Ugarte.
Na niego mamy z Walencji. A nie, to tutaj on chyba się urodził, a to jest inny klub. Sociedad. Z tyłu tutaj jest. A tutaj Alavés. Nie Zaragoza. Nani. Isco z Realu. To jest chyba Espanyol. Sergio Garcia. Tak, Espanyol. I Morales z Levante. Czyli jest sześć naklejek w takiej saszetce. Przesunę to tutaj na bok. No i teraz zobaczymy sobie te gumy. Jak to tutaj wygląda. Czy na serio tutaj coś jest? Tak, moi drodzy, jest w środku jakaś taka malutka naklejka. Trzeba to pomału otwierać, żeby nie zniszczyć. No i tutaj jest zawodnik Atletico. Jak się nie mylę, to jest Kazmierski. Tutaj trzeba wpisać jego imię i nazwisko. Zaraz zobaczymy, czy jest tutaj miejsce, żeby to wkleić. Tutaj jest to właśnie z tymi gumami. No, jest, wszystko jest. Czyli Kazmierski, gdzie on tutaj będzie pasował nam. Tutaj jest jeden, drugi z Atletico. No ale tego nie widzę. Na spokojnie sobie to później obejrzę. Nie będę teraz tutaj przedłużał. Lecimy z kolejnym, z kolejną saszetką, z kolejną gumą. Kto tym razem? Tym razem chyba ktoś z Celty, jak się nie mylę. Johnny. Celta. Tak, tutaj. Tutaj jest zawodnik do wklejenia.
I mamy kolejnego. No tutaj trzeba znowu zgadnąć, kto to jest. Ktoś chyba z Betisu. Taka koszulka. I zostały jeszcze nam dwie gumy. Gumy też są różne, widzę. Każda inny kolor. Jedna ciemniejsze, drugie jaśniejsze. Tutaj w ogóle biały. Zapewne smaki też będą inne. Odriozola z Real Sociedad. No, czyli dla maniaków yy, naklejek i takich różnych fajnych dodatków, jak naklejki w gumach, to na pewno fajna sprawa. No i tutaj też trzeba zgadnąć, kto to jest. Ktoś z Sewilli. Piszcie, moi kochani, pod filmem, co myślicie o tej kolekcji, o tych naklejkach w gumach, no i oczywiście w saszetkach. Ładne, powiem Wam, ładne są naklejki. Szkoda, że nie, nie ma z Włoch czegoś takiego podobnego. Są albumy do zbierania, no ale chyba nie aż takie ładne, bym musiał zobaczyć, poszukać, jak to w tym sezonie wygląda. Tak więc, moi kochani, dzisiaj na filmie to wszystko. Będzie jeszcze jeden odcinek z tymi dziesięcioma saszetkami. Dlatego zapraszam Was już serdecznie. Dzisiaj dziękuję, pozdrawiam Was, trzymajcie się i cześć.